Jednym z najbardziej znanych nawiedzonych miejsc w Nowym Sączu jest nowosądecki rynek. Co roku w noc sylwestrową pojawia się na nim duch najsłynniejszego alchemika, Michała Sędziwoja. Ubrany w profesorską togę, bezszelestnie spaceruje po placu rynku między jego kamienicami i bezgłośnie rozrzuca ze swojej sakiewki złote dukaty. Ten, kto znajdzie chociażby jedną taką monetę, będzie mieć szczęście przez cały rok. Synagoga żydowska to kolejne nawiedzone miejsce w mieście. Według legendy tuż przed północą z wnętrza świątyni zaczęły rozlegać się bardzo głośne modlitwy, co było rzeczą niesłychaną, ponieważ owa świątynia zawsze była zamykana na noc i w tym czasie nikt z żywych nie miał prawa być w jej wnętrzu. Każdy żydowski mężczyzna przechodzący w tym czasie obok niej mógł z imienia zostać wezwany przez tajemnicze głosy do czytania świętej modlitwy. Do drugiej wojny światowej legenda ta była opowiadana przez żydowskich rodziców. W ten sposób chcieli oni, by ich dzieci nie chodziły same nocami po mieście. Z Kirkutem, czyli żydowskim cmentarzem, związana jest pewna strasznie tajemnicza historia. A nie od dziś przecież wiadomo, że wieczorami i nocami na cmentarzach różne dziwy można zobaczyć i usłyszeć. Nie inaczej było i wtedy, przed laty, gdy właśnie wieczorem pewna wycieczka z Warszawy wybrała się na Kirkut. Nagle w ich stronę szybko zaczęła zbliżać się bardzo gęsta, tajemnicza mgła. Ktoś w tej mgle nagle zobaczył postać, inny kilka zjaw, ale jak było naprawdę, tego się już nie dowiemy. Jedno, co jest pewne, to fakt, że wycieczka jak szybko weszła na Kirkut, to jeszcze szybciej go opuściła.
Kiedy do nowosądeckiego skansenu przywieziono z Wierchomli łemkowską chatę z połowy dziewiętnastego wieku, nikt nawet nie przypuszczał, że wraz z nią przyjechało tajemnicze coś. Jak tylko skończono ustawiać przedmioty w izbach odnowionej chaty, a jej drzwi zamknięto na klucz, to gdy otwarto je po kilku dniach, zauważono, że meble są odsunięte od ścian, a niektóre drobne przedmioty zostały poprzestawiane lub porozrzucane. Któregoś razu nocny stróż patrolujący teren skansenu zauważył na jej progu małe zwierzątko, które kształtem przypominało ni to kota, ni królika. Zdjęty współczuciem wziął zwierzątko na ręce i wtedy potwornie się wystraszył. Jak opowiadał, to coś było żywe, a jednak zachowywało się jak widmo. Rzucił się do ucieczki, a rano powiedział dyrektorowi, że więcej tam nie pójdzie, bo mieszka tam złe. Po czasie zaś okazało się, że na strychu tej chaty powiesił się pewien młody i zakochany w córce właściciela zagrody parobek. Ojciec dziewczyny nie zgodził się na ślub z jego córką. Możliwe więc, że duch wraz z chatą przyjechał do nowosądeckiego skansenu i tu teraz straszy. Ponoć duchy przywiązane są do miejsc i domów, a już szczególnie te, które zmarły tragicznie. Na pograniczu Starego i Nowego Sącza do niedawna znajdowała się zabytkowa, bo z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku willa Przystań. Mieścił się w niej hotel i restauracja, a w czasach jej świetności gościł w niej również pierwszy ułan Rzeczpospolitej Bolesław Wieniawa-Długoszowski, jedna z barwniejszych i awanturniczych postaci drugiej Rzeczpospolitej. Jednak Przystań ze swoją najbliższą okolicą nabrała złej sławy w czasie drugiej wojny światowej. Otóż w jej pobliżu w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku Niemcy zamordowali dziewięćdziesięciu pięciu Żydów podczas akcji likwidacji getta w Starym Sączu, a w czasie jej trwania zginąć miał też właściciel willi. Po wojnie zaś, po wywłaszczeniu prawowitych właścicieli, budynek przejęła spółdzielnia turystyczna Gromada. Ostatecznie, po latach, willa wróciła do rąk rodziny Zapart. W międzyczasie też w pobliżu przystani zaczęło straszyć. Okoliczni mieszkańcy mówili, że to duchy pomordowanych Żydów nawiedzają to miejsce i pobliski lasek.
Przez długie dekady obiekt niszczał, a spadkobiercy dawnych właścicieli latami szukali kupca na budynek przystani. Pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku zdewastowana willa została sprzedana. Teraz na jej miejscu powstaje tam ponoć browar wraz z restauracją. Ciekawe, czy w nowym budynku stare zjawy znów się pojawią? W Nowym Sączu, w dzielnicy Zawada, początkiem lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku rozpoczęto budowę bloku, którego, jak się później okazać miało, nigdy nie dokończono. Ludzie wpłacili zaliczki lub niekiedy całość kwoty za swoje przyszłe, wymarzone mieszkanie. Często były to oszczędności ich całego życia lub, co gorsze, pieniądze pochodzące z długoletnich kredytów. Kluczy zaś do swojego nowego M nigdy oni tak i nie otrzymali. Oficjalnie powodem zaprzestania budowy był brak dalszej zgody banku na jej kredytowanie oraz fakt, iż działka, na której blok został wzniesiony, nie posiadała dostępu do mediów, czyli do wody, gazu, prądu i kanalizacji. Budowę wstrzymano, a klienci do dzisiejszego dnia tak i nie otrzymali zwrotu wpłaconych przez siebie pieniędzy, pomimo korzystnego dla nich wyroku sądu. A co do kwestii dziwnych zjawisk, wiele osób, które było na terenie budowy tego bloku, wspominało o dziwnej, tajemniczej i ciężkiej atmosferze panującej wokół. Bardzo źle się tam czuli, odczuwali duży strach, nieokreśloną wręcz panikę. Jednak co było tego powodem, tego zapewne już się nigdy nie dowiemy. Po dziś dzień natomiast nieukończony budynek, tak zwany szkieletor Hoblera, od nazwiska właściciela firmy, straszy swym wyglądem i niczym magnes przyciąga do siebie szemrane towarzystwo i różnych poszukiwaczy mocnych wrażeń.